Nowoczesne i atrakcyjne oprogramowanie Skin Competence System SCS obsługuje nie tylko szereg sond i kamer do badań skóry Courage Khazaka, ale także kamerę do pełnoobrazowych zdjęć twarzy VisioFace z imponującymi nowymi funkcjami. Przejdź od razu do sesji analizy, klienta możesz zapisać w późniejszym etapie. Wybierz menu VisioFace. Program umożliwia wprowadzenie do trzech głównych problemów skórnych klienta, którymi chciałby się on zająć w pierwszej kolejności, niezależnie od przeprowadzonych pomiarów. Wykonaj 3 zdjęcia twarzy klienta w różnych pozycjach. Pozycja frontalna oraz widoki boczne. Specjalny algorytm rozpoznawania twarzy automatycznie oznacza obszary do analizy. Podpórka pod głowę i podbródek pomaga ustawić twarz, aby była ona równomiernie oświetlona białym światłem LED. Przesuwaj filtry oraz lupę na obrazach. Pigmentacja i naczynia krwionośne stają się bardziej widoczne dzięki zastosowaniu specjalnym filtrom obrazu. Wybierz tryb filtra, aby uwidocznić plamy pigmentacyjne w świetle imitującym UV. Przesuwaj filtry na widoku frontalnym i z boku. Zobacz oryginalny i analizowany obraz obok siebie i przybliż je, aby powiększyć określone obszary. Omów z klientem wszystkie widoczne szczegóły. Oprogramowanie automatycznie oblicza niektóre parametry na obrazach w ciągu kilku sekund. Drobne i większe pory są wyświetlane i oceniane z różnych widoków twarzy. Kliknij wyniki, aby wyświetlić więcej informacji i zaleceń. Oprócz plam skórnych wykrywane są również zmarszczki w widoku bocznym i przednim. Pokaż klientowi fragmenty twarzy w 3D. W celu określenia równomierności karnacji na twarzy wybierane są losowe punkty. Ich kolor jest określany w przestrzeni barw LAB i wyświetlana jest dostrzegalna różnica barwy delta E.
Po zakończeniu analizy zobacz podsumowanie wyników. Najgorszy wynik spośród wszystkich widoków jest oznaczony na czerwono. Kliknij dowolny wynik, aby wyświetlić dodatkowe informacje. Znajdują się tutaj także określone wcześniej problemy skórne. Na podstawie podsumowania określ możliwości zastosowania zabiegów i kosmetyków. Wyświetl listę wszystkich obrazów z tej sesji wraz z ich wynikami. Szczegółowy raport ze wszystkimi zdjęciami, ogólnymi i osobistymi zaleceniami jest przechowywany w formacie pliku PDF i można go wydrukować klientowi lub po prostu wysłać pocztą elektroniczną. Gdy wszystko będzie gotowe, zakończ sesję i przypisz ją do nowego klienta lub do klienta z bazy danych. Sesja została zakończona. Wszystkie raporty można przeglądać w bazie klientów. Wystarczy wybrać odpowiedniego klienta. Zobacz zmiany wyników na przestrzeni czasu. Obrazy, oryginalne lub z zaznaczonymi parametrami, są dostępne do bezpośrednich porównań. VisioFace z oprogramowaniem SCS to mocne narzędzie wspierające profesjonalizm oraz sprzedaż produktów i zabiegów.